Do kogo trafi, ten otrzyma to, co nada życiu klimat. 4 terabajty to zestaw, 6, 4 RAM. Dziś nie braknie mi miejsca, nie braknie pamięci mi pomimo zielska. Będę pamiętał o moich bliskich, ja będę pamiętał. Everyday nie od święta, więź, nie krew, a braterska więź. 4 terabajty to 4 terabajty, 4 terabajty to zestaw, 6, 4 RAM. Dziś nie braknie mi miejsca, nie braknie pamięci mi pomimo zielska. Będę pamiętał o moich bliskich, ja będę pamiętał. Everyday nie od święta, więź, nie krew, a braterska więź. 4 terabajty to zestaw.
Siemanko, cześć, witajcie, z tej strony TheMatix, a witam was na kolejnym odcinku na kanale. No i jak możecie zauważyć, znajdujemy się, proszę ja was, na Zielonce. Jak znajdujemy się na Zielonce i widzicie przed wami to gospodarstwo, no to tak jak już zapowiadałem jakiś czas temu, wrócimy sobie do gospodarstw do pobrania, tym razem na mapie właśnie Zielonka, czyli mapa DLC. Będzie tych gospodarstw na tę chwilę 4. Zobaczymy, czy się uda ich więcej zbudować. Na tą chwilę sobie gdzieś tam 4 projekty założyłem, no i zobaczymy, co z tego wyniknie. Także cóż, na samym początku mogę was jedynie poprosić o zostawienie jakiejś tam symbolicznej łapki w górę. No jednak mimo wszystko pomaga to gdzieś tam w tych zasięgach, jak tak się człowiek temu przypatrzy. No i tym bardziej, że wiecie, no ja tu nie chcę robić jakichś progów wydania, że coś tam wiecie, że będę save'a wydawał wam na jakieś tam określoną liczbę subów, łapek i tak dalej. Więc to tak tylko jakby z dobrej waszej woli, jeżeli chcecie za tą łapkę zostawić, to możecie zostawić. No i tyle, nie przedłużamy tego tutaj materiału. No i przechodzimy do tego, jak to gospodarstwo wygląda. Pomimo to, że mieliście już parę ujęć tutaj przed tą prezentacją właśnie, które udało mi się nagrać, to jednak chciałbym wytłumaczyć jeszcze tutaj parę rzeczy, żeby to było wszystko jasne i klarowne, żebyście wiedzieli wszystko co i jak. Także jest to gospodarstwo znajdujące się w miejscu tym, jest to pole numer 34, to jest tutaj zaraz przy mieście, jak możecie zauważyć, tutaj mamy land startowy, tutaj mamy land, na którym właśnie jest to gospodarstwo pobudowane. Wygląda ono w ten sposób, w takim jednym klimacie, jednolitym w miarę się to udało zrobić. Jeżeli chodzi o budynki, tutaj mamy oborę rajotową, tutaj mamy dom od Leo Leo bodajże. Tutaj tą wiatę z garażem mamy od Piseła. No i tutaj właśnie mamy garaż z DLC, także naprawdę wszystko się udało wkomponować, do tego tutaj przyszła ta wiata, więc cóż, mogę powiedzieć tutaj jeszcze, jakby ktoś pytał. To jest dosyć ciekawa rzecz, ponieważ wypadałoby tutaj nadmienić, skąd te wszystkie krzaczki, to wszystko i tak dalej. To jest Na ModHubie wyszła taka modyfikacja właśnie do zielonki, typowo extended do tych wszystkich malowań, więc naprawdę fajnie. Szkoda, że Giantsi tego nie dodali po prostu w tym DLC. Skoro jest to w mapie i takie piękne krzaczki możemy sobie malować, to czemu nie dodali tego prosto w grze, że wiecie, no w grze można to od razu ten, tylko musieliśmy poczekać na modyfikację na przykład o takie rzeczy. No mam nadzieję, że w kolejnym farmingu to się uda, znaczy uda. To po prostu będzie już od razu na tych mapach te malowania, tych malowań, tekstur i tak dalej będzie więcej. Tak więc cóż, to taka moja tylko pobożne życzenie, jak to mówią. <laughs> Ale co z tego wyjdzie, to zobaczymy. Tak więc cóż, tutaj mamy domek. Jeżeli chodzi o domek, w ogrodzie nic nie dawałem. Zostawiłem to tak jak w większości przypadków. Jeżeli ktoś sobie będzie chciał tutaj coś dać, to jak najbardziej miejsca trochę jest. No i cóż, część domkowa, nazwijmy to, ta taka typowo niegospodarcza, tylko mieszkalna, ma osobny wjazd. Możemy sobie tutaj, proszę bardzo, również otworzyć. Możemy wejść do garażu. Garaż również możemy sobie otworzyć. Tutaj, o, proszę bardzo, samochodzik się zmieści. Tuti tuti. No i tak to się prezentuje. Mam nadzieję, że całkiem fajnie to wyszło. W sumie takie gospodarstwo, powiem wam szczerze, zbudowane dosyć szybko stosunkowo, jeżeli chodzi o mnie, bo tutaj jakieś niecałe 2 godzinki, tak więc jak na to, że ja przy gospodarstwach czasami lubię się pozastanawiać i wiecie, tak trochę pokombinować, no to myślę, że całkiem spoko wynik. Tutaj mamy na środku taki, proszę bardzo, plac wybetonowany. Stwierdziłem, że nie chcę całego tego betonować, żeby właśnie miało to taki klimat tej polskiej w miarę gospodarki. Tutaj jeszcze takie, o, proszę bardzo, ciekawostka, że ten garaż tak się całkiem fajnie wpasował, że wiecie, tutaj sobie do tego garażu, żeby wjechać, musimy przez tą wiatę jakoś sobie tak tutaj przejechać kawałek i naprawdę myślę, że całkiem spoko to wygląda. No i jeżeli chodzi o tą stronę, tutaj właśnie tą wysepkę dodałem z takiego oto powodu, że jak sobie stanąłem tutaj, wiecie, tak już wybudowałem, no to tak powiem wam szczerze, tutaj za mało siedziało na tym środku tej gospy i stwierdziłem, że to będzie całkiem spoko pomysłem. Tak więc jeżeli chodzi o przód, to wygląda to w ten sposób, proszę ja was. Przejdziemy sobie jeszcze na tył. Tutaj silos, na razie zostawiłem wam tutaj jeden silos, takiego oto Michasia, proszę bardzo. Silos na łobornik znajduje się w tym miejscu, tak tutaj dla informacji. No i wiadomo, silos na kiszonkę, taki mniejszy. Powiem wam szczerze, no naprawdę, przez to, że te malowania dodatkowe są, no to typowo te zielonkowe tutaj wszędzie stosuję i naprawdę wygląda to no o wiele lepiej niż przedtem.
Tutaj z tyłu, jeżeli chodzi o to pole, no to jedyne co, to trzeba by było się tutaj wziąć, proszę ja was, i to se przeagregatować, bo w sumie nie stwierdziłem, znaczy na początku nie twierdziłem, że to gospodarstwo ujrzy światło dzienne, później tak szybko te budynki udało mi się ze sobą połączyć, że no już ten save został, a tutaj już nie miałem jak zaingerować, bo bym se musiał tutaj o, od nowa wszystko malować, także to chyba nie będzie problemu, żebyście sobie to tutaj ogarnęli. No i z tyłu jeszcze, o, proszę bardzo, tak się gospodarstwo prezentuje, jeszcze możemy zrobić, o, w tenże sposób, proszę bardzo, i teraz z tyłu również, co pan tutaj robi, agent, to są agenty, w górę i w dół będzie <laughs> chodził, dobra, nieważne, mniejsza z tym, proszę ja was. No i na sam koniec jeszcze taka informacja tutaj ode mnie, mega chcielibyśmy podziękować wraz z Bolkiem za tyle zgłoszeń, ile się pokazuje do właśnie Gospy na pokaz. Jest to, powiem wam szczerze, już w tym momencie no trzykrotne przewyższenie tego, co zakładaliśmy, że tych zgłoszeń będzie, więc jest 3 razy więcej w tym momencie zgłoszeń, niż sobie na początku założyliśmy, że będzie przez cały ten czas zgłaszania, więc no, mamy w tym momencie ile? 4 dni, tak? Tego całego, nazwijmy to, konkursu. Czy tam piąty w tym momencie się zaczął, tak jak to nagrywam? Chyba tak, dokładnie. Także no naprawdę chcielibyśmy wam tutaj mega podziękować, bo to, co się dzieje pod tym, jakie jest zainteresowanie tym save'em i tak dalej, ile jest pobrań tego save'a i ile jest gospodarstw właśnie już zgłoszonych, bo my sobie robimy taki katalog, wiecie, gdzie każde gospodarstwo po kolei sobie screenujemy, znaczy no tam 1-2 screeny maksymalnie i włączamy sobie to w ten jeden katalog i żeby to, wiecie, później było łatwiej do wybrania jakiegoś tam mniejszego grona tych lepszych gospodarstw, wiecie, no żeby to po prostu łatwiej wszystko szło, no to naprawdę jest tego tyle, że jesteśmy w szoku i no nawet nie wiem, czy nie będziemy zmniejszać terminu o jeden tydzień, żeby to się kończyło gdzieś tam koło 7, a nie 15. Także tutaj śledźcie gdzieś tam jakieś kartę społeczności na przykład, czy gdzieś tam w odcinkach, bo możliwe, że nawet będzie ten termin zmniejszony o tydzień, bo jest tego tak dużo, że kiedy my to sprawdzimy, to ja nie mam pojęcia. Tak więc dobra, <laughs> to by było na tyle z tej tu mojej gadaniny. Mam nadzieję, że wam się to gospodarstwo spodobało i tak jak mówię, jeszcze kilka ich ujrzycie tutaj, także do następnego odcinka, na razie, no i cześć, cześć.